Na każdym z rysunków w tym zadaniu mamy przedstawione zawsze dwie proste. I teraz naszym zadaniem będzie po pierwsze zapisanie równań tych prostych. Zacznijmy może od najprostszej prostej, od najprostszego równania, a mianowicie popatrzmy na tą prostą. Widzimy, że ta prosta przechodzi w całości przez punkt o współrzędnej y to się równa 3. Więc od razu za darmo otrzymujemy całe równanie tej prostej. Y to się równa 3 i nic więcej już nie musimy zapisywać. Równanie tej prostej zapiszę tutaj bezpośrednio pod rysunkiem, a za chwilę do tego równania dołączy drugie równanie prostej i połączymy te równania w układ równań. Przejdźmy teraz do drugiej prostej. Widzimy, że ta prosta przechodzi przez punkt o współrzędnej 0, 0. Czyli gdybyśmy sobie przypomnieli w tym momencie wzór, równanie funkcji liniowej w postaci ogólnej, to już będzie nam dużo prościej. Dlaczego? Ponieważ wiemy, że współczynnik b odpowiada za miejsce przecięcia wykresu funkcji z osią y. To miejsce jest tutaj, czyli u nas b będzie od tej pory równe 0. Mamy takie równanie, y to się równa ax plus 0. Ale oczywiście tego zera na końcu się nie zapisuje, więc nasze równanie upraszcza się do takiej postaci. Następnie musimy wyznaczyć współczynnik kierunkowy tej prostej i są na to dwa sposoby. Pierwszy sposób polega na tym, że szukamy na naszej prostej takiego punktu, który należy do tej prostej i dla którego będziemy w stanie odczytać dokładne jego współrzędne. Najlepiej będzie, jak weźmiemy ten punkt. On jest tutaj wyraźnie zaznaczony. Punktu 0, 0 już nie bierzemy, ponieważ podstawialiśmy ten punkt tutaj w miejsce B, więc nie możemy go wziąć dwukrotnie. Ok? Odczytajmy współrzędną punktu A, którą sobie tutaj zaznaczyłem, a to stąd wyrzucę. O. Współrzędna tego punktu, współrzędna x-owa jest równa 6, współrzędna y-owa jest równa 3. I teraz, jeśli to jest x, to jest y, no to już intuicja nam podpowiada, że w miejsce y do tego wzoru podstawiam 3, a przepisuję, natomiast w miejsce x wstawiam liczbę 6. Dzielę obustronnie to równanie w tym momencie przez 6, stąd a to się równa 3 szóste, czyli a jest równe po skróceniu 3 szóstych, a jest równe 1 druga. Zatem To równanie od tego momentu ma już taką postać. Y to się równa 1 druga x. Zobaczcie, to co wyliczyłem tutaj, podstawiłem dokładnie w to miejsce. No i teraz pod spodem, pod równaniem tej prostej zapisuję równanie drugiej prostej. Szukamy rozwiązania tego układu równań. Otóż rozwiązaniem tego układu równań jest punkt A, czyli miejsce przecięcia wykresów tych dwóch równań. Tak? To są wykresy równań, od razu mówię, bo w następnym przykładzie, żebyście nie mylili, że to są jakieś funkcje. To nie są funkcje, chociaż tutaj de facto rzeczywiście te proste są funkcjami, ale przyzwyczajmy się, że jak rozwiązujemy teraz układy równań, no to tutaj mamy wykresy równań, ok? Dobra, jeśli chcemy pokazać, jakie jest rozwiązanie tego przykładu, no to wystarczy, że przepiszemy po prostu współrzędną punktu przecięcia tych dwóch wykresów i to będzie para liczb 6, 3. Chciałbym Wam jeszcze pokazać w tym przykładzie może troszeczkę szybszą metodę wyznaczania współczynnika kierunkowego. Otóż współczynnik a, gdybyśmy zapisali sobie tutaj wzór proporcjonalności prostej, to współczynnik a otrzymalibyśmy, dzieląc ten wzór obustronnie przez x, czyli równanie dla współczynnika a wyglądałoby tak: y podzielić przez x. Po co mi to równanie? Po co ten wzór? Otóż to równanie podpowiada mi w tym momencie, o ile jednostek i w którą stronę, po której osi przesunąłem ten punkt, punkt przecięcia wykresu równania z osią y do tego miejsca. I zobaczcie, może zacznijmy od osi y, bo jest pierwsza w tym wzorze. Czyli ten punkt przesunąłem o 3 jednostki do góry, zapisuję trójkę. Następnie ten punkt przesunąłem o 6 jednostek w prawo wzdłuż osi x. Stąd mam 3 szóste i współczynnik a po skróceniu tej liczby wynosi 1 druga. Widzicie? Czyli to jest dokładnie to samo co tutaj. Zatem ta metoda moim zdaniem jest troszeczkę szybsza, nie musimy podstawiać żadnych współrzędnych, rozwiązywać równań. Jeśli ona jest dla Was wygodniejsza, to możecie z niej korzystać.